Co się stanie, jak odziedziczysz ogród po dziadku? No, chyba trzeba by zrobić remanent. Dzisiaj w ogrodzie eksperymentalnym moment dla majsterkowicza. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Postanowiłam zrobić uchwyty na wszystkie moje narzędzia ogrodnicze. W moim drugim ogródku znalazłam starą płytę, znalazłam ułamany drążek od szczotki, znalazłam uchwyty do trzymania folii na folii, to znaczy na takiej szklarence z folii. Tam znalazłam jakąś czerwoną półeczkę, która będzie się świetnie nadawała na nożyce do trawy i na sekatory. Półeczka taka do mydła łazienkowa będzie świetnie się nadawała na noże wszelkiego rodzaju. I tu oczywiście powoli wbijamy wszystkie gwoździe na różne narzędzia. A za chwileczkę moment końcowy, jak już powkładam narzędzia. Ogród ten odziedziczyłam po dziadku znajomym, nie mojej rodzinie, ale po fantastycznym dziadku, który ma w tym ogrodzie, zasadził dla mnie wszystkie kwiaty, które kocham. Całe mnóstwo narzędzi zostało mi w spadku, a tutaj właśnie organizuję. Znalazłam jakiś regał. Ktoś wyrzucił. A tutaj jest właśnie moja ścianka z narzędziami. Proszę bardzo. Są noże, są sekatory, sitko do cedzenia różnych ziółek, mnóstwo różnych rzeczy. Tutaj jest nawet taki specjalny uchwyt. Dwa znalazłam. Proszę bardzo, jak pięknie się układa. Hop. I wkłada i wyjmuje. Zarąbiście, co? No. Także wykorzystajcie. Zobaczcie, tutaj taki jeszcze jakiś haczyk, nie wiadomo nawet od czego znalazłam. Tutaj są takie dziury, więc zamontowałam sobie pięknie drucik. I tak właśnie możecie zorganizować sobie fajną ściankę z narzędziami. Poszukajcie w domu, w każdym warsztacie na pewno znajdziecie mnóstwo różnych haczyków, tak jak ja tutaj, zobaczcie, zawieszałam różne haczyki. Tutaj znalazłam taki duży hak, nigdzie nie mogłam go przyczepić, bo tu wszędzie metalowe, cienkie ścianki, to po prostu roboczo jakąś deseczką przygniotłam i się trzyma. No tutaj zobaczcie, śrubeczki, takie, które najbardziej potrzebuję, bo wszystkie narzędzia elektryczne są w drugiej szopce z narzędziami, bo tutaj jest niestety strasznie gorąco pod blachą i tutaj nie trzymam narzędzi, które mogłyby się potopić i rzeczy z plastiku.
wrażliwego na ciepło. Także wszystko zorganizowane. Tu za chwilę wjadą wszystkie narzędzia, łopaty, grabie i tak dalej. Z boku, żeby były pod ręką. Różne nawozy, sznurki, druciki, wszystko, co człowiek potrzebuje w ogródku. No i dziękuję bardzo za uwagę. Życzę fajnej zabawy, bo mi to zajęło cały dzień. Na razie.